Cześć, z tej strony Kaf. Chciałem Wam pokazać taki mały update'ik nad projektem, w którym pracuję, nad menu. Jest bardzo ładne, animowane i co najważniejsze, pulsuje. I pulsuje w tempie pulsu w grze. Zależnie co będzie się działo w tym momencie w grze, czy to będzie spokojny moment. Jeżeli to będzie spokojny moment, zobaczcie, że guziki rzeczywiście będą bardzo wolno pulsowały. One pulsują zgodnie z tempem bicia ludzkiego serca. To jest jedno z najwolniejszych bić, jakie może być. Bardzo spokojne, kiedy jakaś postać umarła. To jest normalne pulsowanie ludzkiego serca, czyli tu, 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 tu. Może nawet trochę za szybko. I jest też takie szybkie, kiedy jest jakaś adrenalina, twoja postać jest naadrenalinowana, jesteś w etapie horrorowym gierki, czy coś się dzieje, to nawet menu jest bardziej agresywne, bardziej się porusza. Zastanawiam się, czy by też może zrobić jakieś jeszcze dodatkowe interakcje, że może to, co najedziesz, to drży, jeżeli masz naprawdę wysokie ciśnienie. Ale i tak moim zdaniem bardzo fajne menu. Coś się dzieje, jest jakaś animacja, super to wychodzi. No i jeszcze hold. Tutaj się nic nie dzieje, jak klikam oczywiście. No. Ale jeżeli mam tutaj guzik, żeby przytrzymać jakiś, no to mogę sobie go przytrzymać i tada!